Czy masz pewność, że uruchomienie tego pliku nie zaszkodzi Twojej firmie? Co by oznaczało dla Ciebie i Twojej firmy, gdyby każdy uruchamiany plik był dokładnie sprawdzany, nie tylko przez program antywirusowy, ale dodatkowo byłby weryfikowany bardziej szczegółowo? Czy wyobrażasz sobie posiadanie narzędzia, które symuluje zachowanie użytkownika, aby przekonać się, czy plik lub aplikacja na pewno nie zaszyfruje komputerów i serwerów? Jeśli jesteś osobą, która interesuje się cyberbezpieczeństwem, obejrzyj 30-minutowy webinar ESET. Eksperci ESET przedstawią, jak zminimalizować ryzyko ataku oraz jak minimalnym wysiłkiem wdrożyć dodatkowe zabezpieczenie ESET, które zadba o bezpieczeństwo Twojej organizacji. Zapraszamy na bezpłatny webinar ESET Dynamic Threat Defense Cloud Sandboxing od ESET. Zapisz się już dziś na eset.pl/edtd.